Jezu, jakie usta suche. Dzisiejszy dzień, słuchajcie, zaczynamy od zapierania skarpet z mączki z kortu tenisowego, ponieważ mój chłop, jak wam ostatnio mówiłam, <laughs> pojechał na jakiś taki turniej, um, jakieś mistrzostwa w Warszawie. To był ten jego wyjazd właśnie służbowy. Używam takiego mydełka z doktor Beckmann. Mydełko do odplamiania. Chyba jeszcze nigdy go nie używałam, więc zobaczymy, czy, czy da radę. Nie wiem, czy by się to normalnie w pralce odprało, ale tak po namoczeniu przez całą noc nic stąd nie zeszło, więc stwierdziłam, że spróbuję tym mydełkiem. No i słuchajcie, Maciek pojechał na te mistrzostwa i chłop, co w życiu nie grał w tenisa, może tam sobie parę razy odbijał, tak wiecie, ale nigdy nie miał jakiejś lekcji indywidualnej, no, no nic. On wygrał te mistrzostwa. <laughs> I I am shook. Że tak to wygląda. Aha, i jeszcze moje skarpety sobie przywłaszczył ze Strongpointa. Jeszcze zanim zapomnę, pokażę Wam, jak wyglądają te moje emu po praniu. No z przodu nie jest źle, no nie? Na pewno się te zacieki odprały. Trochę tutaj ym, melona włosów się przyczepiło, ale zobaczcie, właśnie to nawet słychać, że ta skóra zrobiła się taka sztywna. Myślę, że to się rozejdzie. Można to jakoś pewnie, nie wiem, jakąś specjalną szczotką rozczesać. Ale zobaczcie, tutaj gdzie one były tak mocno poprzecierane, to się niestety nie odprało. Tutaj też to widać. No tutaj to wygląda tragicznie. I wiecie, co jeszcze mogłam zrobić po tym praniu? Mogłam je tu wypchać od środka, nie wiem, jakąś gazetą czy papierem, czymkolwiek, to one by trochę tego kształtu na nowo nabrały. Ale no tak czy inaczej, nie jest źle. Nie wiem, czy polecam ten sposób. Myślę, że to jest taka ostateczność, jak już macie naprawdę takie dojechane te buty, że po prostu nie jest wam szkoda ich wrzucić do, do tej pralki i zaryzykować. Pokażę wam jeszcze szybko, jakie zmiany zaszły w mieszkaniu. No nie zwracajcie uwagi na pranie, ale witrynę wywaliłam do pokoju. Tak, dalej jest tutaj zagracony. Tak to wygląda i lepiej mi z tym. Totalnie mi z tym lepiej. Narzekałam ostatnio na kiczowate ozdoby, a zobaczcie, jakie piękne kubki znalazłam w Lidlu. I w Lidlu kupiłam też taką maleńką gwiazdę betlejemską. Uważam, że jest przeurocza. Miałam taką samą w zeszłym roku i fajnie się ona komponuje. Skoczyłeś do pani na kolanka? Taki kochany jesteś? Ty już widzę podarmosiła troszkę, tak?
Dzisiaj jest dzień cygańskiego prysznica. Nie chciałam się kąpać przed treningiem, więc zrobię to po, tak by było logicznie. A później jedziemy na Mazury, bo jutro jadę do Warszawy z moją B F F mierzyć suknie ślubne. W ogóle powiem Wam, że moje włosy, odkąd są tak trochę mocniej rozjaśnione, to się mniej przetłuszczają. Ja gdzieś słyszałam już o tym, że jak ma się właśnie te włosy rozjaśnione, to automatycznie tak jakby ich struktura ulega zmianie, że ta łuska włosa się bardziej rozchyla i ten tłuszcz, to sebum um, bardziej po prostu jest absorbowane przez włosy. Chyba generalnie osoby, które mają nisko porowate włosy, to po prostu szybciej im się te włosy przetłuszczają. I ja na przykład zawsze miałam z tym problem, a teraz nie jest aż tak źle. Więc szybki psik suchego szamponu tylko po to, żeby tak, wiecie, odświeżyć sobie tą głowę. Wiem, dla niektórych jest to obleśne, natomiast samo życie. I teraz jak zwykle zwiążę sobie te włosy takiego dość ciasnego koka. Ja mam, słuchajcie, problem zawsze z tym, że tu z tyłu mi tak okropnie włosy wychodzą i ja nie potrafię tego zaczesać na gładko. Zawsze jak z którejś strony poprawiam, to z innej jakiś włos wyłazi. No dobra, chyba jest w miarę git. Okej, trzeci trening w tym tygodniu zaliczony. Powiem Wam, że ja się strasznie w ogóle cieszę, że mi tak weszło w nawyk to chodzenie na siłownię i nie odpuszczam. Wiadomo, bywają jakieś tam tygodnie, gdzie mam jeden trening, czasami w tygodniu dwa treningi zamiast trzech, bo coś tam wypada, szczególnie teraz jak było tak dużo wyjazdów różnych na eventy, ale tak czy inaczej chodzę na tą siłkę regularnie i strasznie się cieszę, że udało mi się jakąś aktywność fizyczną wprowadzić do życia tak na co dzień. Wręcz sobie nie wyobrażam już teraz na tą siłownię nie chodzić. Natomiast w kwestii diety nic się nie zmieniło. Jest cały czas to samo, nie wiem czy zauważyliście, ale właśnie znacznie mniej się ostatnio odzywam na ten temat we vlogach, bo po prostu nie chcę się powtarzać. Bardzo dużo ostatnio binge'owałam i wręcz wstydzę się tego, bo wcześniej było tak, że ja wam mówiłam, nawet jak mi chujowo szło, ale w momencie, kiedy totalnie przestało mi zależeć na tym, jak wyglądam i jak się odżywiam, jedynie jakby właśnie tylko to chodzenie na siłownię kontynuowałam, to po prostu zaczęło mi być wstyd z tego powodu i nie chciało mi się za bardzo o tym opowiadać. Ostatnio chyba tylko wspomniałam we vlogu, że właśnie potrzebuję takiego zresetowania sobie bani, bo no właśnie, chciałabym odnaleźć na nowo tę motywację. Ała, ugryzł mnie!
Kto napisał powieść wigilijną?
<laughs> Był u mnie właśnie niedawno kurier z moimi bombkami z Duki. To jest spakowane naprawdę solidnie. Ale śliczna! Ta jest taka biała, w złote, takie delikatne wzorki. Wiem, że większość ludzi w ogóle na to nie zwraca uwagi, ale bardzo mi się podoba, że właśnie to złoto jest takie postarzane, jakby takie szczotkowane. Kolejna wygląda w ten sposób. Dziwnie wygląda w tym świetle, ale jest biała z takimi złotymi elementami. Very nice. Tu są takie malutkie, z takim jakby śniegiem w środku. Te mi się najbardziej spodobały. One są takie beżowe, ale w macie i z tymi złotymi gwiazdkami. Mega ładnie to wygląda. Okej, więc mam tyle bombek i tyle śmieci. Tutaj to różowe światło jest od kwiatów, więc nie zwracajcie uwagi, trochę może to zmieniać ym, kolor tych bombek, ale nieważne, już widzicie mniej więcej, w jaką kolorystykę chcę pójść na choince. Będę ją robić właśnie w takich beżach, w złocie i w bieli. Na pewno muszę coś jeszcze dokupić, bo będzie tego trochę za mało. Byłam jeszcze w Carrefourze w międzyczasie i w Carrefourze jest bardzo dużo ozdób i myślę, że jeszcze dobiorę sobie właśnie z Carrefoura jakieś bombki, bo były naprawdę bardzo ładne. Ej, ale patrz, widać, jak mam dziwnie obcięte, nie? I tak już nie jest tak źle, jak na początku było, ale ten... Mi się wydaje, że w ogóle się wykruszyły trochę tutaj te włosy.
Ale masz dobry. Moje to bez kitu wyglądają jak takie jasne w tej miniaturce.
Twoje?
No.
Co ty gadasz? Normalnie.
Tak mi się tak wydaje.
Cieszysz się, że będziesz mierzyć suknię? Troszkę. <laughs> Ale co? Cieszysz się troszkę? Czy się stresujesz?
Troszkę się cieszę. Pół na pół! Mam nadzieję, że wejdę, wybiorę i wyjdę.
Proszę bardzo.
Wow.
Nie, te kwiatki to nie.
Ona też ma ciepły kolor.
Kwiatki, nie?
Nie, od razu pani powiedziała, że
Nie?
Nie, ja tylko spojrzałam na dół, mówię.
kwiatuszki nie, także...
Za, za dużo?
Specjalnie wzięłam ten taki, wiesz, beżowy, bez ramionczek, nie?
No, no.
Do tego specjalnie do mierzenia, nie? To to tylko zapamiętałam, jak z Alicją chodziłam, że beżowa bielizna bez szwowa, nie?
Pierś do przodu, proszę bardzo.
Mistrz świata.
Do porównania. W ten sposób tyle jest na wyższą dziewczynę jeszcze.
Ona jest po prostu za dużo, nie?
No i Zofia.
Nie, nie? Czuję się jak w zbroi, nie?
Kupiona. Zadowolona?
Tak. Cel na dzisiaj został osiągnięty.
Co?
Mówię, cel na dzisiaj został osiągnięty. Miałam wyjść, wybrać i wyjść.
Sześć kiecek, zanim się zdecydowałaś na drugą.
Sześć. No, tak.
Powiem Wam, że ostatnio kawa ze spienionym mlekiem i z cynamonem to jest moje zimowe must have. W ogóle bardzo polecam ten cynamon z Kamisa, właśnie ten konkretny. Nie wiem, co on ma w sobie, ale wydaje mi się, że mm, jest o wiele smaczniejszy i taki bardziej aromatyczny niż te w paczkach.
Jak widać, jestem już w domu w Olsztynie. W Warszawie już za dużo nie nagrywałam, dlatego że po szukaniu sukni ślubnej poszłyśmy em, na zakupy. Byliśmy w Klifie, w Arkadii i po prostu było tak dużo ludzi. Był taki tłum i czułam się tak przytłoczona, że um, nic nie kupiłam. Ale słuchajcie, najważniejsza sprawa została załatwiona, czyli suknia ślubna została znaleziona, um, zaliczka została wpłacona. Cieszę się. Będę świadkową. Oczywiście nie pokażę Wam tutaj tej sukni, którą Ola wybrała, no bo musi to być, wiecie, niespodzianka dla pana młodego przede wszystkim. Także tej wybranej Wam nie pokażę, ale pokażę Wam inne, które Ola mierzyła, bo dostałam na to pozwolenie. Byliśmy w ogóle tylko w jednym salonie, w Madonnie w Warszawie i obsługiwała nas pani Mariola, o ile dobrze pamiętam. Wcześniej polecała mi tę panią właśnie też Waneska. Nie wiem, czy jak Ola się umawiała, to właśnie konkretnie do tej pani, czy jest to przypadek, że ta sama pani nas obsługiwała, ale mm, bardzo sympatyczna, bardzo pomocna kobieta, także yy, ja również polecam, jeśli będziecie się chciały właśnie umówić do Madonny na poszukiwania sukni. No i co? Też kwestia tego nagrywania, bo myślałam, że będzie z tym jakiś problem. Pamiętam, że yy, jeszcze właśnie te dwa lata temu chyba, czy nawet więcej, jak Waneska mierzyła swoje suknie, to był ogólnie jakiś taki zakaz. Nie tylko tam, ale była to jakaś taka ogólna zasada w tych salonach z sukniami ślubnymi, że nie można było nagrywać i robić zdjęć. A teraz już na luzie można to robić, także jakby ktoś się zastanawiał, można robić <laughs> zdjęcia i można nagrywać. No i tak, ogarnęłam się już, bo jedziemy dzisiaj po choinkę. Muszę jeszcze jechać do Carrefoura po resztę ozdób, więcej bombek trochę dokupić. Muszę jechać po paczki do paczkomatu jeszcze i do Lidla, bo mam ochotę sobie dzisiaj zrobić jakieś grzane winko i generalnie jakieś moje zakupy spożywcze. Właśnie mega się cieszę, bo dogadałam się dzisiaj na współpracę barterową z Wikingiem i będę miała catering, więc jakiś tam stres związany z zrobieniem zakupów spożywczych i gotowaniem mi odejdzie. Także luks. Nie?
To jest śliczne. W Carrefourze już zostawione. cztery stówy. Szybka przerwa na najlepszego Chińczyka w Olsztynie. Oh my god. To jest kurczak słodko-kwaśny. Polecam. Jakie śliczne. Piękne te stroiki tu mają. Mega ładne. Ten jest super. Ten jest troszeczkę droższy, ale też jest dużo większy. Chciałabym taki na stół. Te są też fajne. Z takiego mchu. Dobra, ale najpierw idziemy obczaić choinkę. Mi się chyba bardziej podobają z takimi grubszymi.
Jadła?
To jest jodła? Nie, ta jest za duża trochę. Chowaj ją. Bierzemy ciętą, nie? Nie, nie w tej, nie w, nie w donicy.
No to nic brzydkie takie ma.
Ta wygląda git.
Dobra, Ola, to jest tylko drzewko.
Nie, nie ta, nie ta. Tamta rozprostowana bardziej. Widać po kolorze. Ta jest bardziej symetryczna, ale ta jest świeższa. Zdecydowanie. Dobra, tą weźmy. <laughs> Jak ty ją weźmiesz?
Patrz, jaka to paruwa.
Weź, zaprezentuj. Wspaniały stojak. Bagażnik nam się nie otwiera i musieliśmy tędy włożyć choinkę. Ale weszła bezproblemowo, co nie? Co to jest? Ładna, równa jest.
No jest podcięta.
Choinka już na miejscu i jaram się, wygląda ślicznie. Tutaj jest trochę łysa, ale już nieważne, jest w miarę e, równa, pięknie wygląda. Także zaraz będę ją stroić. Tutaj mam właśnie te bombki z Duki, a tutaj wszystkie ozdoby, które kupiłam w Carrefourze. Wzięłam właśnie takie śmietankowe. Tutaj trzy zestawy takich trzech różnych, jakieś takie ręcznie zdobione, właśnie takie złoto-beżowe. Na takie kolorystyce mi zależało. Jeszcze wzięłam takie laski, takie coś i takie kwiaty, gdzie się tak przypina do gałązki. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Taką ozdóbkę gdzieś tam pod telewizor. I słuchajcie, w ogóle byłam strasznie zdziwiona, jak dużo fajnych rzeczy jest też w Leroy. Wzięłam takie jeszcze Grzybki i takie, ja wiem, jakieś żołędzie. No na maksa mi się to podoba. Tutaj jeszcze kupiłam właśnie w Leroy takie, mm, Jezu, jak to się mówi? No haczyki do bombek, do tych, które nie mają żadnej zawieszki, to będzie na takim złotym haczyku. No i byliśmy jeszcze w galerii. Tutaj jest prezent dla mnie, urodzinowo-świąteczny. Maciek stwierdził, że chce mi kupić jedną a, porządną rzecz. Później wam może pokażę. Odpakuję ją sobie w urodziny. A tutaj mam jeszcze prezent dla Szymy. Akurat było, była fajna promka, by było minus dwadzieścia procent jak się brało drugą rzecz, więc spoko. Tu mam jeszcze z Kerfa jakieś łakocie i kawy, ale to też wszystko na prezent i myślę, że pokażę wam to już innym razem, co komu będę dawać.